Zdobyliśmy pierwsze wzgórze, pot na czołach niczym rosa. Iść będziemy znacznie dłużej z Falasarny do Balosa. Choć wczoraj impreza była do rana, a w głowach szumi majkowy trunek, to idzie nasza kompania zgrana za Manolisem, co zna kierunek. Droga nam się wypłaszczyła, wciąż w dyskusji nowy wątek. Z morza mysz się wyłoniła, a to przecież jest początek. Wiatr przyjemnie nas powiewa, hen daleko nasza meta. Ta wędrówka nas rozgrzewa, bo dokoła dzika Kreta. Czasem ktoś się zatrzymuje, to na picie, to na siku, ale drogę nam wskazuje wciąż butelka na patyku. Tego nie odda żadna opowieść i nie opiszą żadne wersety. Trzeba pokazać, ażeby dowieść piękna natury zachodniej Krety.
Brawo, kochani.
Brawo, brawo.
Naprawdę. Brawo!
Kręta ścieżka i urwisko. Szybki strzał adrenaliny. Oj, tu chyba nie jest nisko.
Oj nie.
Oj, przydałyby się liny. <laughs> Droga nieco nas zmęczyła, pomidory ciążą Basi, atmosfera taka miła, zatem zrobić czas popasi.
Brzdęk, brzdęk, jamas.
Jama.
<laughs>
Hej, kolendo, przygodo.
Jeszcze nie wiadomo, jak ta przygoda się zakończy. Niebiańsko pięknie.
Droga wcale nie jest łatwa. To się piętrzy, to się gmatwa, uskok, przepaść i szczelina. Przydałby się łyczek wina.
Myk i iski nie ma.
<laughs>
Jest cudownie.
I tak.
Następnym razem biorę pieluchę. Koniec świata.
Wszyscyśmy za nie mówili. Każdy siedzi zamyślony.
Warto żyć na takie chwile.
Ujrzeć Balos.
Z drugiej strony.
Na talerzu mamy kalicunię. Na talerzu mieliśmy sardynki.
O, ja jeszcze pokażę fragment, proszę
E,
Sardynka, proszę.
bardzo.
Kolokithopita.
Kolokithopita tu mamy i mamy
Kolokitopitę mamy. Mamy i artos,
Artos.
A Manolisek ma jeszcze bób.
czyli taki chlebek słodki.
bób.
I oliwki.